11 minut przed godziną 8. W trudnych czasach musicie wiedzieć, że są rzeczy niezmienne, stałe, takie jak budzilla. 10 minut przed godziną 8 w RMF MAXX. Dzisiaj z nami wkręcać będzie Daniel.
Daniel, kogo wkręcamy od rana?
Chciałem wkręcić moją narzeczoną.
Proszę bardzo.
Narzeczoną, jak ma na imię narzeczona?
Sandra.
Sandra.
I najważniejsze pytanie dnia, kiedy ślub?
25 kwiecień.
Ojej!
No to wiadomo, ciemne chmury zbierają się nad datą, imprezami masowymi, w tym także
<laughs>
Dokładnie, dokładnie.
weselami.
Daniel, ale raczej nie macie wątpliwości, że nie będzie tego wesela, czy nie macie jeszcze?
No, wątpliwości jeszcze są, ale walczymy do końca, nie?
Halo?
Halo, dzień dobry pani Sandro, witam serdecznie, Piotr Bąk, cyfrowewesele.pl. Nie mamy pełnej listy adresów mailowych państwa gości, bo wie pani, my na tej podstawie tworzymy taką telekonferencję i zależy nam na tym, wie pani, żeby goście wcześniej, kontaktując się z nami, ustalili jakość połączenia internetowego.
Mhm.
Tak, żebyśmy mogli wszyscy siedząc, wie pani, przy monitorach, państwo będą wtedy, państwo będą w Tuchlinie, tak czy inaczej?
Aha. Tak, Tuchlinie.
Czy państwo będą w Tuchlinie?
Tak, tak, tak.
Dobrze. Więc tak, tutaj pan Daniel powiedział, że on jest zainteresowany dwiema kamerkami internetowymi, tak żeby jego było widać od pasa w górę, pani w całości, bo pani zależy, żeby w tym dniu magicznym wyglądać, jak sądzę, no jak każdej pani.
Tak. <laughs>
Najpiękniej. Tak jest. Dobrze. Czy pani może oszacować liczbę tabletów, które powinny być udostępnione gościom?
Wie pan co, my na dzień dzisiejszy mamy niecałą 100 osób ludzi.
No to impreza bardzo masowa. <laughs>
No, tylko właśnie teraz, no tutaj nie wiadomo, jak ta sytuacja się rozwinie.
Nie, czy to już wiadomo, my to zrobimy przez internet wszystko, proszę pani.
Aha.
Tak, tak, bo pan Daniel tutaj wszystko już jest zaliczkowane. Wie pani, my mamy wstępnie podpisaną umowę.
Mhm.
Także czy pani woli taki, wie pani, taki duży ekran na całą ścianę, może rzutnik dla państwa, żeby widzieć pozostałych gości?
Aha, w ten sposób.
Tak, tak. No trzeba wybrać tą część rodziny pana młodego, z którą państwo będą utrzymywać kontakt wzrokowy. No bo wiadomo, oni państwa będą widzieć wszyscy, ale nie możemy zagwarantować możliwości oglądania w drugą stronę.
Aha. No mówię, no mamy niecałe 100 osób na razie.
Mhm.
No i mam nadzieję, że tak zostanie na razie, póki co, nie?
Oczywiście, oczywiście, oby tak, oby tak było.
No.
Wie pani co, my możemy dowieść do 150 kilometrów, pośredniczymy także w dowozie cateringu z restauracji.
Mhm.
No chodzi o to, żeby nie wystygło, wie pani. No i tylko pytanie, czy transmitujemy także konsumpcję na weselu, wie pani, czy tylko, wie pani, łączymy się, by porozmawiać?
Aha. A jak pan myśli, jakby zrobić?
Ja proponuję transmitować także konsumpcję. To jednak tradycja polskiego wesela, wie pani, kto się urodził w lipcu i tak dalej, i tak dalej.
Aha. Aha. <laughs>
Mhm, tak jest.
No to by było dobrze.
Mamy też takiego cyfrowego wodzireja.
No nie, chyba tak zostaniemy tak, jak tam Daniel tam to zrobił.
Mhm.
I tak przy tym zostaniemy, przy tych niecałych 100 osób, nie?
Rozumiem, no pewnie, no wie pani, no jeśli tak, no wie pani, no to, że tak powiem, wszystko zależy od pojemności, wie pani, łącza internetowego. Pierwszy taniec, rozumiem, też transmitujemy oczywiście.
Tak, tak, tak.
Jaki utwór wybrali państwo na czas trwania pierwszego tańca?
Właśnie jeszcze nie mamy.
Wie pani co, ja bym proponował Viki Gabor, Kaja, ramię w ramię, bo za chwilę będziemy to grali w RMF MAXX. I myślę, <laughs> że Daniel, który teraz jest przy radiu, postanowił swoją cudowną narzeczoną wkręcić wraz ze słuchaczami, będą uważnie na was patrzeć.
Cześć Sandruś, dzień dobry. Jest Daniel z nami. Daniel, proszę wszystkie słowa do Sandry.
Tak, jestem. Cześć, Ala.
Podobno to wasze wesele, Sandra, to będzie pierwsze internetowe wesele online w historii. Czyli, że każdy gość będzie u siebie w domu przez kamerkę internetową uczestniczył w tym wydarzeniu, ale może być też fajnie.
Pewnie.
Też może być fajnie. Tak się przechodzi do historii, Sandro i Danielu. Fajny pomysł, Daniel.
Tak jest, bardzo fajny.
No i jakie to uczucie być od rana wkręconą w RMF MAXX?
Fajne, naprawdę fajne. Nie myślałam, że...
A zatem teraz możecie, posłuchajcie, poćwiczmy to, bo wesele będzie online, wy teraz słyszycie się przez telefon, więc może pierwszy taniec przez telefon. Przed wami, uwaga, wodzireju, proszę bardzo.
Proszę Państwa, niesamowita chwila, cudowne szczęście. Nasyćmy się ich radością. To jest Sandra, to jest Daniel. Miłość wyczuwa się także przez radio. I jak?
Pięknie, brawo!
Dziękuję.
Viki Gabor dla was.
Hity na maksa.